Cześć, tu TechNaprawa. Naprawiamy to, co w Windowsie nie działa. Windows Update nie chce się zainstalować, aktualizacje utknęły na pobieraniu albo kończą się błędem. W tym filmie pokażę sprawdzone metody, które w większości przypadków rozwiązują ten problem w Windows dziesięć i Windows jedenaście. Zaczniemy od najprostszych rozwiązań, a jeśli nie pomogą, przejdziemy do bardziej zaawansowanych metod. Zaczniemy od wbudowanego narzędzia do rozwiązywania problemów z Windows Update. Kliknij w Start, otwórz ustawienia, przejdź do System, następnie rozwiązywanie problemów i wybierz inne narzędzia do rozwiązywania problemów. Uruchom narzędzie Windows Update i poczekaj na zakończenie procesu. Jeśli system coś naprawił, uruchom ponownie komputer i sprawdź aktualizację. Jeśli to nie pomogło, sprawdzimy teraz usługi systemowe odpowiedzialne za aktualizację. Naciśnij Windows plus R, wpisz services kropka M S C i naciśnij Enter. Sprawdź, czy usługi Windows Update oraz usługa inteligentnego transferu w tle, czyli BITS, są uruchomione i ustawione na tryb automatyczny. Jeśli nie są, uruchom je ręcznie. Jeśli usługi działają poprawnie, przejdziemy teraz do najskuteczniejszej metody. Metoda trzecia to reset składników Windows Update. Otwórz menu Start, wpisz C M D, kliknij prawym przyciskiem i wybierz Uruchom jako administrator. Zatrzymujemy usługi odpowiedzialne za Windows Update, czyścimy pamięć aktualizacji i uruchamiamy je ponownie. Te polecenia są bezpieczne i nie usuwają żadnych danych użytkownika. Po wykonaniu tych kroków uruchom ponownie komputer i sprawdź aktualizację. Jeśli problem nadal występuje, możliwe, że system ma uszkodzone pliki. Metoda czwarta to skan S F C oraz narzędzie dism. Te narzędzia sprawdzają i naprawiają pliki systemowe Windows. Otwórz menu Start, wpisz C M D, kliknij prawym przyciskiem i wybierz Uruchom jako administrator. Wpisz polecenie S F C spacja slash scan now i naciśnij Enter. Proces może potrwać kilka minut. Poczekaj na zakończenie. Teraz wpisz polecenie dism spacja slash online spacja slash cleanup myślnik image spacja slash restore health i wciśnij Enter. Ten proces może potrwać dłużej, to normalne. Po zakończeniu wykonaj restart systemu. Jeśli któraś metoda pomogła, zostaw subskrypcję TechNaprawa i napisz w komentarzu, co zadziałało. Dzięki i powodzenia z naprawą.